Cześć, tu Gurthang i wracamy do Painkillera Fear Factor. Dziś zmierzymy się z moim ulubionym poziomem z oryginału, czyli to się nazywa Małe Miasteczko. Tam to chyba miasto średniowieczne, na którym musimy zniszczyć wszystkie obiekty. Hmm. No ciekawe, nie chciałbym ich za mocno szukać na tym poziomie. O, kart. No może bym zmienił tą... Zmienię ją. Bardziej mi się przyda ten odkupiciel dusz. Zaczynajmy. Dobra. O. Po raz kolejny muzyka nie zawodzi. Wszystkie obiekty musimy zniszczyć, także... Kurde, trafiłem w jego pocisk. Ale tradycyjnie będę z kołkownicą biegał. Warto się po tych balkonach rozglądać tutaj. Bo gdzieniegdzie te beczki są poukrywane. Dobra, zaraz wrócimy sobie po sekret. Najpierw się nimi zajmę. Ach. Szybciutko poszło. Chodźmy po sekret, z którym pewnie nie pójdzie tak szybko. No może pójdzie szybciej niż zwykle, z racji tego, że możemy Painkillera używać do przestawiania tych wózków, ale jednak no... cudów się nie spodziewam. Mamy double jumpa. To prawda. Dawaj te wózku. Dobra. Gdzie ja wpadłem? Nie, no nie... Kurde, mam pecha i to ogromnego. No ja już stąd nie wyjdę, bo nawet postać się nie porusza przy tym. Przy spacji ani przy wsadzie, no niestety. Kurczę, powiedzcie mi, że wlazłem w zapis. Dobra. Wracamy do punktu wyjścia.
No, tym razem jeszcze sprawdzę tutaj na początku, czy nic nie leży, żadna beczułka do zniszczenia. A, nic. Ale tam ewidentnie była. Tam jest sekret numer jeden. To jest sekret numer dwa. Wszystko jak w oryginale mniej więcej. Coś mam pecha do tych bugów w painkillerach. Dawaj tą amunicję. Tym razem zasejwuję. W razie czego. Żebym nie musiał od nowa biegać. E, tutaj był balkon z beczką gdzieś. Zniszczone przedmioty dziewiętnaście. Hmm. Chyba, chyba eksplodowała ta beczka. Chodźmy do sekretu. Mam nadzieję, że tym razem nigdzie nie utknę. Kurde, rozwalam sobie sam wejścia. Ajajajajaj. Te wózki nie skakały mi pod tym. Zawsze na tą stronę, co nie trzeba, się wózek przewróci. No do góry nogami nawet będzie stał, żebym tylko nie wszedł tam na górę. Dobra. Teraz problem numer dwa, czyli te okiennice przeklęte, które zawsze blokują. Dobra, udało się. No, sekret numer jeden, o którym wcześniej mówiłem, tam jest chyba jakaś czaszka czy coś w tym stylu. No ja, przykro mi, ale ja nie mam pojęcia, jak tam się dostać, nawet z tymi wózkami. I z double jumpem jest bardzo ciężko, bo tu mamy jeszcze, widzicie, wystającą część tej podłogi. I ta wystająca część, no, skutecznie uniemożliwia mi wskoczenie tam. Pewnie jest jakiś sposób, ale po prostu, no, bym się trochę, trochę za długo bym się z tym rypał. Hotel. Także zbierzemy cztery sekrety zamiast pięciu.
Chodźmy. A tu mam jeszcze nowego gościa jednego. Mu wrzucę coś w prezencie. Jeszcze jednego wrzucę granata, tak w razie czego jakby tam beczka była w środku. Chyba wszystko tutaj. Idziemy w kolejną uliczkę. My ją wyczyścimy i tutaj zawrócimy do sekretu. Nie no. Przeklęty babsztyl. Latający. Zaraz wróci do nas. Aha. Szybko poszło z nią. O, jak taki unik, kurde, jak w Matrixie. Zapiszmy, żebym nie musiał wracać. I chodźmy po sekret. Kurde, zam... No właśnie. Chyba jednak będę musiał wracać pod koniec poziomu, bo tam jest sekret, którego nie wziąłem, bo mi się drzwi zamknęły. Mój błąd, nie pomyślałem. Tak, prawdopodobnie pod koniec poziomu sobie pobiegamy, bo coś mi się wydaje, że wszystkich tych przedmiotów nie zniszczę na kartę. Za pierwszym podejściem. Dobra, tego pajaca mam z głowy. No, sekret z oryginału. Hmm, tu chyba nic więcej nie ma, ale sprawdzę, sprawdzę, bo widzę balkon jest. I nie chciałbym jakiegokolwiek beczki zostawić. Ile mamy zniszczonych przedmiotów? No, dwudziestu brakuje.
No tak z bliska najlepiej. Żeby się nie męczyli już. Headshot. Ale za to ile hapeków. Ach. Mamy też kolejny sekret z oryginału, ale musimy, żeby się do niego dostać, niestety musimy to zrobić tak. Ajajajajaj, tylko tutaj przenikamy przez tekstury czasem. Bo gra nie, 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 to miało, mieliśmy oryginalnie z drugiej strony na to podejść, ale widzicie, to się zbloczyło. Trzeba tak. Proszę. Proszę, jest sekret. Idziemy na ten plac. No zaraz, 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 mamy przedmioty niszczyć. Yy, brakuje pięciu przedmiotów. No niewiele. Czterech brakuje. Trzech. No to, to chyba jednak... Co to za szczury? Zamrożenie nie działa. To chyba miał być wilkołak, ale wygląda jak szczur. Kołkiem może gnoja. Nie ma amunicji do karabinka. Pięknie to idzie. Kurde, nie trafiłem. Ale teraz trafiłem.
Paduwa. Kurde, uciekła, no. Dobra, gdzie ona jest? No i żegnamy reklamy. Nie, mam amunicję do niego, tylko muszę przeładować. Chodźmy, poszukajmy tych. Tu nic nie ma. Nie wiem, co te czaszki dają. Chodźmy, tu jest to wejście. Gdzieś jest na pewno jeden przedmiot. Pamiętam, że to jeszcze jedna beczka była w tych podziemiach. Gdzieś. Dobra, mamy wszystkie przedmioty. Idziemy ubić patafiana ostatniego. On sobie będzie stał grzecznie. I próbował trupami w nas rzucać. Co to? To nie koniec poziomu? Chyba jakiś teleport nam się włączył, ale zanim z niego skorzystamy, yy, pójdziemy po te sekrety jednak. Przeładuję karabin, żeby mieć full amunicję. Otworzyły się na szczęście nam tam te wrota. A ciekawe, ciekawi mnie, dokąd ten teleport nas zabierze. Pewnie jakaś nowa lokacja. Całkowicie amunicja. O, to ten sekret, kurde, on też denerwuje i to mocno. Otóż no, trzeba na ten, ten daszek i to bardzo ostrożnie, no właśnie, żeby nie spaść, wejść. Idźcie tam. Tada, mamy czwarty sekret. No i do piątego nie mam zamiaru wracać. To jest, to jest za ciężka praca wskakiwać tam. Zresztą mi się to nigdy nie udało, nawet w oryginale, wskoczyć na to miejsce. Tam zapewne jest jakiś sposób i ktoś go zna. No, no ale ja <laughs> jakoś nie poznałem go.
Zobaczmy tą nową lokację. Krucho z amunicją, tylko kołkownicę mamy na fullu. Włazimy. Co to jakieś... A, do bagien wejście. Dobra, musimy się bronić, bo tu już pewnie będzie zasadzka ostra. Karty. Mam nadzieję, że czaszki mi pomogą, bo ci pajace to nie jest problem, ale golem to już wyższa półeczka. Dziwne, wydawało mi się, że ją trafiam. O nie! Kurde, w ogień mnie wepchnął! Uff, no niestety, musimy ponownie po ten sekret biec. Nie lubię powtarzać tego, co... O, nie pobiegniemy po niego. Przydałby się checkpoint przed tym teleportem. Trochę to głupie, że będę musiał polec- polecić te beczki, a potem zawrócić po sekret. No niestety. O nie tutaj. Tutaj byłem. Teraz jak nie trzeba, to się gubię. Wszystko, wszystko. Po nim. Czyli ten ogień musi być instant death. Jak do niego wpadniemy. I karty za szybko użyłem.
No teraz będę miał ogromne problemy ze wskoczeniem. No i teraz, teraz jak, jak na złość. Na double jump nagle nie działa. Jak go potrzeba. No i nie działa, no. Kurde, no. No w końcu. Nie wiem, czy to u mnie w słuchawkach tylko, ale ta, ten ambient to jakieś dziwne, dziwne ma te błędy. Słyszę takie plumkanie z czasu do czasu. To może to moje słuchawki. A może nie. Dobra, zapiszę. Żebyśmy nie musieli od nowa tu biegać. I wchodzimy w tą pułapkę. Nie bierzmy zbyt szybko tych kart tym razem. Golem z głowy.
Ajajajajaj. Trzeba lawirować tu. Co? Karty. Już się głównego wroga pozbyliśmy. On mógł nas na jednego hita zdjąć, wpychając nas w ogień. Koniec amunicji. Gdzie jest, gdzie jest ten gościu? Jeszcze ciebie brakowało. Szczurze. Kurde, amunicji nie ma. Dobra. Udało się przetrwać. Zobaczmy, jaka karta. No nie no, Soul Keeper. Dusze zostają na dłużej. No nie powiedziałbym, że zbyt przydatna, ale karta to karta. Dobra, teraz nas czeka bagno. Mamy pięć minut na zabicie pora. No i cóż, z tego odcinka to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie do końca. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie lajka, może suba. Do usłyszenia, no i cześć.